Dawno, dawno temu, za siedmioma górami, trzema lasami i kałużą, żył sobie mały Michałek, który chciał zostać kimś więcej. Przez lata za wzór upatrywał dziadka. Chciał być jak Big B. Śledził jego poczynania, słuchał o sukcesach, zdobytych tytułach, gdy Michałek jeszcze nie sięgał do klawiatury. Chciał być jak on. Pewnego dnia na jego drodze pojawił się Dżin. Poprosił go, by o nim mówili, zapamiętali go. Zrobię wszystko, rzekł Michałek. Dżin uśmiechnął się i spełnił jego życzenie. Od tego czasu Little T zmienił się. Wynikami indywidualnymi dorównał dziadkowi, ale przestał bawić się z przyjaciółmi, siał zamęt, rozkazał simowanie, korzystanie z wow audita, addonów. Przepytywał innych, wymagał coraz więcej. To nie podobało się podżegaczom. Pewnego razu znów spotkał Dżina i na niego nakrzyczał.
Nie co zrobiłeś? Nie oceniaj mnie, Michałek. Sam nie jesteś lepszy. Pijak i nałogowy palac.
Dżin wszystko cofnął, a Terhnilek zaczął na wszystko pracować. Poprawiły się wyniki, otrzymał wsparcie od przyjaciół i osiągnął wymarzony sukces. Tak został Big T.
I have changed. I am ready to rejoin my brethren on Alphabetrium.
Very well. Your exile ends today. Welcome home, Water T.